No dobra, specjalnie wyjechałem już po myciu, po spolerowaniu. Specjalnie ustawiłem go na słońce, żeby było widać efekt pracy dokładnie. Kolor 41V. Maska jest stara, nowy jest błotnik, nowe są drzwi, słupek do cieniowania, drzwi do cieniowania i przycieniowany próg. A, jeszcze zderzak jest nowy. Z tym, że plus jest taki, że górna część zderzaka jest ze starego zderzaka, bo jest dwuczęściowy jakby, nie? Tutaj delikatna różnica do tego błotnika jest, aczkolwiek to jest z tego względu, iż ten błotnik, te drzwi były już lakierowane, co nie wiem, czy będzie widoczne. Może będzie niewidoczne, nie chce mi się go teraz odwracać, ale nawet na słońcu widać normalnie panterkę na masce. Więc podejrzewam, że maska była lakierowana, tamten błotnik był lakierowany i tamte drzwi, no ale cóż, jest jak jest. Mnie interesuje tylko ta strona, a ta strona jest, no jest dobrze zrobiona. Nie widać żadnego przejścia. Tu muszę podziękować technikowi z CSV, który załatwił mi recepturę z Mazdy do tego modelu akurat, więc jest naprawdę, jest picobello.